Cześć i witajcie z tej strony, oczywiście Kamilos i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z GTA 5 Challenge na moim kanale. I dokładnie tak, jest to kolejny już odcinek z Challenge w GTA. Miał być to ostatni film właśnie z tej serii, jednak będzie to przedostatni, ponieważ mam jeszcze jeden pomysł na kolejny film. Więc jeżeli chcecie więcej filmów z GTA 5 na moim kanale, to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to możecie zasubskrybować, ponieważ jest to dla mnie ogromna motywacja do dalszego działania, a także pomaga to w rozwoju kanału. Jednak jeżeli już subskrybujecie, to możecie udostępnić ten film swoim znajomym, którzy również grają w GTA, bądź po prostu lubią taki content. Ale już teraz, bez zbędnego przedłużania, przejdźmy do naszego odcinka, w którym to będziemy mierzyli się z 6 gwiazdkami, z wojskiem, z antyterrorystami, ze wszystkim, co tylko się da właśnie w GTA 5, a dokładniej w prologu, bo już kiedyś robiłem challenge właśnie związany z 6 gwiazdkami w GTA 5, jednak teraz będziemy próbowali przejść prolog na 6 gwiazdkach, dlatego dajmy sobie oczywiście nasze standardowe 5 gwiazdek, bo w GTA bez modów mamy 5 gwiazdek maksymalnie, ale my dzisiaj będziemy mieli 6, bo oczywiście wgrałem sobie specjalne mody, żeby utrudnić nam rozgrywkę, dlatego zaczynajmy oczywiście nasz prolog. Jak widzicie, na dole mamy 0 i jest to liczba punktów, które będziemy zdobywali, punktów chaosu. Jak zobaczycie, będę teraz strzelał i te punkty będą nam się wbijały. Oczywiście to jest wkurzenie wojska oraz wszystkich służb porządkowych i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że wojskowi się nie wkurzą na tyle, że wbiją właśnie tutaj do banku, bo tego byśmy nie chcieli. Zobaczcie, że każdy strzał oddany to jest dodatkowy punkt, więc musimy także na to zwracać uwagę. No ale dobra, detonujmy ładunek. Jestem ciekaw, czy dostaniemy jakieś dodatkowe punkty właśnie za zdetonowanie bomby na drzwiach, ale widzę, że nie. Okej. Nie dziwmy się, ponieważ jest to oskryptowane, dlatego nic tutaj się nie zmieniło. Jakby się zmieniło, to by było naprawdę chapeau bas dla twórcy, który by to uwzględnił. Jednak pamiętajmy, że są to mody, chociaż i tak chapeau bas dla twórcy za stworzenie tego moda, bo jednak 6 gwiazdek w GTA 5 jest to coś hardkorowego, no ale dobra, możemy to pominąć? Oczywiście, że możemy, więc lecimy dalej. Za chwilę będziemy mieli kolejne punkty na naszym koncie, ponieważ musimy pozbyć się strażnika, który tutaj wyskoczył, więc zamieńmy się w Trevora i pozbądźmy się tego ochroniarza. Dobra, T, dawaj, mamy to. Halo? Czemu nie mogłem się przełączyć? Teraz mogę. Dobrze, że misja się nie kończy, dlatego że mamy poziom pościgu. Zobaczcie, jak nam teraz skoczyło! Co jest grane? Czemu to się nie zatrzymuje? Halo? To się nie zatrzymuje, nie wiem, czy coś się nie zbagowało, ale leci nam cały czas, coraz to większy chaos jest. Okej, będziemy mieli ciężko, będziemy mieli ciężko. No ale dobra, standardowo schowaliśmy się za osłoną. Przez chwilę ten licznik się zatrzymał, ale dalej leci Do przodu. Mamy już ponad 1000 punktów, niedobrze. Zaraz będzie tutaj wojsko z czołgiem i tego byśmy nie chcieli, no ale dobra, chodźmy. Licznik chyba się zbagował i to konkretnie. Mamy szóstą gwiazdkę, jak widzicie, trochę pobagowaną, ale jest. Co najważniejsze i... Okej. Nie mogę odwracać się, nie mogę ruszać myszką, to jest naprawdę dziwne. Nie wiem, czy nie jest to przez to, że właśnie mam 6 gwiazdek, dlatego zrzućmy ten poziom pościgu. Zobaczcie, teraz się normalnie otwiera. Dajemy sobie z powrotem, wanted level. I dalej mamy ponad 1500 punktów. Zobaczcie, prawie 2000, więc zaraz będzie wojsko z czołgami. Ze wszystkim tutaj będą, bo tyle punktów to naprawdę jest dużo. Od 1000 pojawia się wojsko i jak widzicie, zresetowało nam się, okej. Więc ja może będę strzelał powoli, bo nie chciałbym mieć od razu tutaj czołgów ani niczego takiego, może jeszcze lasery tutaj przylecą, tego byśmy nie chcieli, więc powolutku mamy 630, dobra, lecimy sobie, weźmy pistolet, będziemy im headshoty walili, dobra, pierwszy, temu nie udało się, mamy to, mamy to bez problemu, lecimy z tematem. Czy tam jeździ wojsko? Tak, tam jeżdżą opancerzone wozy wojskowe, no nieźle, nieźle się tu bawią. Czy tam jechał czołg? Czy mi się wydawało? Nie, insurgent. Dobra, wojskowy! Musimy się go pozbyć. Dobra, skończyła nam się broń standardowa. Lecimy z tematem, lecimy z tematem. Nie ma na szczęście czołgów, więc możemy lecieć dalej. Tylko musimy uważać, bo zobaczcie, że wysiadają z opancerzonych wozów. Panowie, uważajcie, to jeszcze nie koniec. Tu mamy ich! Snajper!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Snajper, jest i czołg! Czołg jest! W nogi! W nogi! Nie! Zginąłem ja! Myślałem, że oni zginą pierwsi, a ja zlamiłem. Lecimy dalej. Pytanie, muszę sobie dać gwiazdki, oczywiście, że tak. Dobra, uważajmy. Uważajmy. Widzę, że nam wbija się od nowa poziom, tylko że leci bardzo szybko. Dlatego, no, to jest trochę lipne. To jest trochę lipne, no ale trudno, lecimy po prostu. Zlamiłem. Moja wina, więc musimy lecieć dalej. Dobra, dawaj, dawaj. No ten prolog jakby miał 5 gwiazdek, to by było ciężko. Ale dobra, dawaj, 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 T. Gdzie jest moja ekipa? Gdzieś tam stoi. Czołg mnie rozwalił poważnie, nie wyszedłem nawet. Szósta gwiazdka dalej jest na naszym koncie, zbagowała się. No ale pamiętajmy, że jest to modyfikacja. Dobra, dawać, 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 dawać. Mamy ich, mamy ich, mamy ich. Muszę uważać na czołgi, bo są przy wjeździe niedobrze. Dobra, mamy to, mamy to. Kolejni. Tu jeden żyje, ten żyje. Mamy to. Tu jeszcze jest jeden. Lećmy z tematem. Dobra, żeby nie wysiedli, żeby nie wysiedli. Mamy to. Łatwiutko. Słyszę czołg, słyszę czołg albo jakiś pojazd opancerzony, ciężki. Dobra, to na pewno. Okej, słyszałem ich. Niedobrze, uważajcie, panowie, no uważajcie! Patrzcie, sfokusował się na mnie. W sumie dobrze. Niech oni biegną.
Oni biegną. Dobra, gdzie on jest? On jest tu. Ukradniemy czołg, czy nie? No dobra, ekipa zginęła, tak? Kierowca nie żyje. Zapomniałem o kierowcy. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę, bo naprawdę nagrywanie takich challenge'y jest ciężkie. Dobra, dawaj mi te 6 gwiazdek. Dawaj 6 gwiazdek. Lecimy z tematem. Ej, w sumie mógłbym poczekać. Trochę zrąbałem to, bo mógłbym poczekać, jak właśnie nasza ekipa wybije tutaj wszystkich policjantów. Chociaż byłoby to ciężkie. I byśmy długo czekali, no ale dobra, mamy to. Mamy to. Nie patrzmy już nawet na punkty, bo nie ma to sensu. Lecimy z tematem, po stópkach go. Dobra, tam jest dużo wojskowych na drodze. Jest ten czołg, nie wiem, czy on nie zniknął. On się zbagował chyba. Totalnie, tak, tam jest kolejny. Dobra, mamy to. Wow, 3 czołgi! Nie ma bata, że ja tam podbiegnę. Nie ma bata, że ja tam podbiegnę. Dobra, oni się tam strzelają ze sobą. <laughs> Tu czołg na mnie czeka. Dobra, spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Spróbujmy ukraść czołg! Spróbujmy ukraść czołg. Zbagowałem się, zbagowałem się! Co jest grane? A, ekipa nie żyje. Cały czas zabawa trwa w kółko i w kółko, dopóki nie przejdę GTA, dokładnie prologu GTA. Więc dobra, dawaj, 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 dawaj. Przeładowanie, przeładowanie. Jeszcze jest taki problem, że ja mam ograniczoną ilość broni. Ja mam totalnie słabe bronie, dobra, muszę uważać. Mam kamizelkę, ale co mi da kamizelka na czołg? Nie jest czołgoodporna. To nie jest na pociski takiego kalibru, ale dobra, lecimy. Jest czołg. Tam jeszcze APC przyjechało. Amfibii nam brakowało. Wszyscy zginęliśmy. Wyjdźmy z parkingu, powiedzmy, że tam mamy checkpoint, bo inaczej nie da się, inaczej się nie da. Zobaczcie, że te czołgi się pobagowały, one cały czas do nas strzelają. Może je usunę? Czekajcie, muszę to sprawdzić, czy jest dużo tych czołgów. No cały czas słyszę te czołgi, tak mi się przynajmniej wydaje. Czekajcie, sprawdzę to za chwilę. Bo te czołgi są zbagowane. Dobra, pozbądźmy się jeszcze tych, którzy tu przyjechali. Dobra, mamy to. Mamy to, poczekajcie, dajcie mi to sprawdzić. Patrzcie, tu czołgi się strzelają ze sobą. Jak widzicie, mamy tu pełno czołgów. No dobra, oni się strzelają ze sobą, więc mamy spokój jak na razie. Przełączyłem się na Michaela, może być. Lecimy z tematem. Dawaj, dawaj Mikey. Dawaj Mikey. Dobra, czołgi strzelają się ze sobą, więc dobrze, mamy fory w tym przypadku. Dobra, jest spokój. Wraki. Nie będę nikogo usuwał, myślałem, że się po prostu zbagowały. Ale patrzcie, jadą ciężarówki wojskowe. Z wojskowymi. Jakby inaczej, no ale dobra, mamy to. Mamy to, jakiś snajper tutaj. Nikogo nie widzę. Dobra, jest pełno wojskowych, pełno czołgów. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Patrzcie, co się dzieje. Biegną do nas i to pełno wojskowych. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Tu jest jeden. To jest w amfibii. Uważaj, Trevor!
Dobra, ja się przełączę, ja się przełączę! Trevor! Nie mogę się przełączyć na Trevora. Dobiegnij do auta, Michael! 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 Nie! Byłem koło auta! Byłem koło auta! Mieliśmy taką okazję! Dobra, nie pomijamy. Lecimy dalej. Muszę kierować się do auta. Tam będziemy mieli checkpoint, to taki stabilny, ponieważ odpali się cutscenka. Dobra, lecimy z tematem. Dawaj, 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 T. Okej. Tutaj jest jeden za autem. Dawaj, gościu, nie żyjesz. Tu jest kolejny. Czołgi widzę, że na razie nie strzelają do nas, więc mamy spokój. Dobra, możemy przełączyć się na Michaela, dać sobie 5 gwiazdek, właściwie 6 naszych gwiazdek. I dobra, lecimy. Lecimy z tematem. Okej, gincie, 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 gincie. Ci z North Yankton są prości, ale jestem ciekaw, co się będzie działo na drodze. Jak dostaniemy checkpoint i pojawi się pełno wojskowych. Dobra, mamy to. Mamy to, lecimy dalej, lecimy dalej. Tu ciężarówka wojskowa. Przeładowanie, jak zawsze. Dobra, dawaj, dawaj. Są wojskowi, są wojskowi! Dobra. Lecimy z tematem, lecimy z tematem, lecimy z tematem. Już ich nie ma. Chociaż jadą kolejni albo biegną. Musimy uważać też na snajperów, którzy wychodzą, jak widzicie, z pola. Merryweather przyjechało i wojsko. Super, super. Tego nam brakowało. Prywatnego wojska i tego prawdziwego. Dobra, dawaj, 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 Michael. Dawaj, Michael! O nie, jest ich za dużo! Jest ich za dużo, tu jeszcze się pojawili. Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd, uciekamy stąd! Mamy to, mamy to, mamy checkpoint! Mamy oficjalny checkpoint, tutaj pełno czołgów. Nasz samochód wygląda strasznie. W ogóle zapraszam was do filmów z GTA 5 Legendy i Teorie, bo tam sprawdzałem teorię właśnie o zatrzymaniu auta policyjnego na przykład i uratowaniu kierowcy. Polecam serdecznie. I właśnie podobnie nasze auto wyglądało. No ale dobra, jedziemy. Pełno wojska stoi, no ale dobra, pozbyliśmy się kierowcy, a właściwie policjanci się pozbyli. Tu kolejne auta, w ogóle daleko się porespili. Ciekawe. Widzimy tylko szóstą gwiazdkę. A reszty nie widać. Okej, czy to się zbagowało? Nie no, mamy cały czas 6 gwiazdek. Nasz samochód wygląda jak wygląda. Jest wojsko, jest wojsko! Musimy się ich pozbyć, bo będą nam przeszkadzali. Dobra, mamy to. Co to jest? Czemu tutaj Duke'iem przyjechali? Zobaczcie, co tu się dzieje. Przyjeżdżają różnymi pojazdami. To chyba jacyś łowcy nagród. Wow! Nie, tego nie chcę. Pozbądźmy się go, pozbądź się go, pozbądź się go. Michael, zestrzel go. Chyba nas widzieli. Dobra, gonią nas! Patrzcie, co tu się dzieje! Wojsko nas goni! Tu jest czołg! APC! Niedobrze, amfibia, wszyscy nas gonią! Czołg przed nami! Czołg przed nami! Wojsko, policja przed nami! Powtarzamy i nie poddajemy się, nie poddajemy się. Dajemy sobie z powrotem nasze 6 gwiazdek. Nie wiem, czy strzelać, czy nie, ale tu już widzę czołgi. Tu już widzę czołgi. Tu jacyś Nie wiem, czy to nie było FBI, znaczy FIB w GTA. Ale dobra, jedziemy. Patrzcie, co się dzieje, oni wyjeżdżają. Wow! Z każdej możliwej strony. Dawaj, dawaj, uciekaj! Nie! Nie strzelaj, nie strzelaj! Jedziemy, jedziemy do śmigłowca. Tu jadą sobie normalnie na chillera, wojskowi, chillera, utopia. Pełno ich. Hugo Dev, okej. Żebyśmy nie utknęli, żebyśmy nie utknęli. Dobra, czołgu nie widzę żadnego. O kurde! Co tu się dzieje? Mamy to, mamy to. Jest czołg, jest czołg! Nie, mierzy do nas! Wow! Uniknęliśmy tego, uniknęliśmy tego. Ledwo, ledwo, pojawiają się wszędzie! Tutaj insurgent z działkiem, ale dobra, uciekamy, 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 żeby nas nie dosięgnęli. Poczekajcie, czy nam się uda? Czy nam się uda? Błagam! Tutaj jakiś gościu na działku, niedobrze, niedobrze. Dobra, mamy to! Dawaj, dawaj ten checkpoint! Dawaj ten... Jest pociąg, jest pociąg, mamy to! Mamy to! Czy udało się? Powiedzcie, że tu nie będzie wojska. Powiedzcie, że tu nie będzie wojska. Już nawet nie patrzę na ten licznik chaosu, bo zobaczcie, co tutaj się dzieje. Jakieś bugi totalne. Zaraz wojsko tutaj powinno z czołgiem wpaść. Wojsko przy takim małym banku, to jest po prostu niemożliwe. Zobaczcie, otaczają nas. Otoczyli nas. Trevor, ja bym uciekał. Patrz, co się stało. Tu generał czeka na nas. Okej, ja może będę uciekał, bo nie chcę zginąć. Nie chcę zginąć! Nie miałem szans. Ej, nie miałem szans. Mam nadzieję, że tu jest checkpoint. Powiedzcie, że tu mamy checkpoint. Dobra, jest checkpoint. Jest checkpoint. Mamy z powrotem 6 gwiazdek. Chcę chwilę powalczyć i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Okej, mamy to. Jestem ciekaw, czy będą nas wojskowi gonili. Dobra, jest ich tutaj całkiem sporo. Tam jedzie czołg! Dobra, ja uciekam. Nie, nie bawię się już z nimi. Nie bawię się już z nimi. Chcę zaliczyć ten challenge, bo zobaczcie, co się tutaj dzieje. Co się tutaj wyprawia, to ja nie mam pojęcia. Po prostu ten challenge jest naprawdę hardkorowy. Jakby ktoś chciał przejść jakieś misje inne związane właśnie z pościgami na 6 gwiazdkach, to nie polecam, nie polecam. Naprawdę jest to hardkorowe dla wytrwałych. Dla wytrwałych psychicznie i fizycznie. Dobra, udało nam się zaliczyć challenge. Ta szósta gwiazdka nam zostało, ale mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jeżeli chcecie więcej filmów, to oczywiście również subskrybujcie mój kanał. Także zapraszam was do innych filmów na moim kanale. A póki co, to by było na tyle. Na razie i cześć!